Witam was, szanowni widzowie, jak widzicie sporo, no dobrze poszła gra, więc dostaniecie ten powtóreczkę. Chwilę tylko, gdzie to było? Tutaj chyba, a nie. Kurde, jestem upośledzony. A tutaj powtórki. Dobra, macie powtóreczkę. Zaraz sobie gram w Unturned, ale w sumie tutaj tak na chybił trafił jechałem. Wiecie, to było taki fajny widok. Widok gracza. Cyk. No to naprawdę była fajna gra. Relaksująca. Tutaj akurat było trochę inaczej to wyglądało. To jest jakaś fajna. O! Dobra. No 6 już czołgów zniszczonych. Tutaj też się nieźle bawiłem z graczami. Bo no widzicie, tamten mnie cały czas rąbał.
Ходовая вышла из строя. Ваш квадрат наносится артиллерийский удар. А! 2! Принял! Открываю огонь! Мы на ходу! Попадание! Цель уничтожена! Попадание! Цель уничтожена! Нас подбили! Цель подбита! Цель уничтожена!
Nie, no nieźle było. Mam nadzieję tylko, że mnie to cokolwiek słychać w tym OBS-ie.
Ходовая вышла из строя! Мы раздули!
A, tutaj zdechłem pierwszy raz.
Вертикальный привод вышел из строя!
Oj, gadanko było na DC z kolegami, ale no bywa.
A, oto i ucieczka z pola bitwy. Drifcik. Wiecie, jest. Rozbiłem się oczywiście. Taka klasyka moja. I koniec bitwy, bo już się więcej nie zdarzyło nic ciekawego. No więc widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.